Cześć, nazywam się Rafał Pawiński i dzisiaj porozmawiamy o butach wspinaczkowych. Każdy but na początku jest dosyć ciasny i będziemy musieli go porozciągać. Po kilku wspinaczkach but będzie wygodniejszy, a nasza stopa przyzwyczai się do niego. To jest but wspinaczkowy. Z tyłu mamy taśmy, które pozwolą nam założyć but na naszą wielką stopę. Jak zakładamy but wspinaczkowy? Wkładamy nogę do buta, tak żeby palce dotykały krawędzi buta. Łapiemy za taśmy i naciągamy buta na stopę. Sprawdzamy, czy stopa dobrze ułożyła się w bucie i zawiązujemy. Tak, żeby but jak najciaśniej przylegał do stopy. Drugi but zakładamy tak samo. Przesuwamy stopę do krawędzi, łapiemy za taśmy, naciągamy i zawiązujemy. Dobrze założony but wspinaczkowy, wstawając na stopniu, nie wygnie się, ale będzie trzymał nam stopę we właściwej pozycji. W tak założonych butach wspinaczkowych możemy zacząć się wspinać.